Nowy flagowiec X dwadzieścia sześć u mnie na testach. Czekałem na niego. Waldek. Najpierw się czyta instrukcję, później się składa rower. Pozabezpieczali papierem i nie widać, że tutaj jest wejście na ładowanie. No i tak, tutaj tak jak Wam powiedziałem, było dziewiętnaście i dwa amperogodziny, a tu mamy drugą baterię czterdzieści osiem woltów oczywiście i dziesięć amperogodzin, czyli razem mamy dwadzieścia dziewięć amperogodzin. Oczywiście jest to też taki, nazwijmy to składak, jak to engwe lubi robić rowery typu składak. Wsuwamy sobie bateryjkę, tu ją zapinamy kluczykiem od środka. Dobra, wyjąć się nie da, tam już jest zabezpieczona i możemy zapiąć, ups, rowerek. Oczywiście jest zabezpieczenie tutaj. No i teoretycznie powinien nam się odpalić albo nie, bo nie mamy jeszcze spiętego jednego kabelka. A teraz Wam pokażę, jak przychodzi rower, w jaki sposób jest poskładany. Oczywiście jak zwykle super pozabezpieczone, bo tutaj engwe dba o to, no paręset tysięcy, set kilometrów, nie wiem, tysięcy kilometrów przebywa taki sprzęt. Dobrze pozabezpieczany piankami, yy, oczywiście pospinane paseczkami, tak jak widzicie, a w zasadzie niewiele musimy przy nim tak naprawdę zrobić, bo zobaczcie, że rower jest właściwie złożony, wystarczy do niego tylko dokręcić kierownicę. No oczywiście wyregulować tą kierownicę, żeby była, żeby było bezpiecznie. Wystarczy do, doczepić lampeczkę, siodełeczko, które tam na górze widzicie, można przyczepić, chociaż nie wiem, kto na tym siodełku miałby jeździć, przykręcić pedały. Nie wiem, w prawie polskim chyba nie można wyregulować kierownicę. Dobrze trzeba tutaj podokręcać, bo powiem Wam, że jest ostro. Przykręcić przednie koło. No i ostatnia rzecz, którą trzeba zrobić, to trzeba założyć na tą właśnie baterię, którą tutaj, tutaj widzicie. Dodatkowa taka bateria, nazwałbym ją dodatkowy yy, magazyn na dojechanie do domu. Trzeba przykręcić siodełko. Zwróćcie uwagę na te amortyzatory, które są dodatkowo z możliwością dopompowania i oczywiście hamulce tarczowe, hydrauliczne. Amortyzacja w tym rowerze jest naprawdę spoko, wcale nie trzeba wstawać. Jeśli chodzi o przerzutki, to jest chyba taki naj, najsłabsza rzecz, dlatego że tutaj dali po prostu Shimano tourney, czyli to są takie słabe przerzutki, ale przynajmniej osiem biegów mamy. Bateria dodatkowa jest podłączana, tak jak zauważyliście, z tyłu i na szczęście w tym modelu już nie ma tego, że musimy się przełączać między jedną a drugą baterią poprzez przekładanie kabla. Po prostu działa to y, razem. Możemy jechać na jednej baterii tej, która jest w ramie, a możemy jechać na tej dodatkowej, która jest w siodełku, ale nie musimy nic przełączać, samo to działa. Jest kilka minusów, o których Wam powiem troszkę później, również związanych z tą właśnie baterią, co wydaje mi się, że można byłoby poprawić i tutaj nawet pisałem do ENGWE i myślę, że w następnych modelach może posłuchają troszeczkę, bo to jest naprawdę bardzo istotny element. Słuchajcie, komu polecałbym ten rower, bo tak, wrażenia z jazdy są niesamowite, ale chyba bardziej można by powiedzieć, że fajnie jeździ się właśnie po lasach, po jakichś takich ścieżkach. Już pominąwszy fakt, że zaraz mi powiecie, że oczywiście rower jest nielegalny, bo silnik, który tu jest zastosowany, to jest tysiąc watów, w piku nawet tysiąc czterysta. Zaraz o tym piku Wam powiem, jak to działa, ale po prostu po lesie to jest coś niesamowitego. Dziennie robię około pięćdziesiąt kilometrów tym rowerem i jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajny. Naprawdę bardzo fajny. Ma swoje minusy, zaraz Wam to poopowiadam. Taka normalna prędkość to jest około czterdzieści na godzinę przy wspomaganiu sześć siedem i przy przerzutce około siedem osiem i naprawdę wracasz spocony, ale jest radość z jazdy, zresztą widać, jak to fajnie sobie radzi po piachu, wspina się bez żadnego problemu, luźny teren, nie ma dla niego żadnego problemu. To jest naprawdę, kurde, ja bym to nazwał nie rower, a czołg, który jest w stanie po prostu ogarnąć każdy teren i to jest właśnie w nim bardzo fajne. Jeśli jedziemy po ulicy, to może takim minusem byłoby to, że jednak te opony nie są za bardzo na ulicę, w sensie jeździć się da, ale po prostu słychać je mocno. Mocno to jest oczywiście rzecz względna, zależy kto uważa co za mocno, ale po prostu słychać. Ale jazda jest naprawdę oszałamiająca i tutaj sobie jaj nie robię. Zwróćcie, co Waldek ma na głowie. Waldek się was słucha, Waldek jeździ w kasku, a kask nie jest byle jaki, też od ENGWE. Zaraz wam pokażę, co on potrafi i do czego jest zdolny, a fakt jest faktem, że przy tym rowerze to już się trochę nawet ja bałem, żeby jeździć bez kasku. A wracając do trasy, to spójrzcie, co tu się dzieje. Tu są po prostu dół na dole, a tym rowerem zapierniczasz po prostu bez żadnego problemu. Naprawdę, to jest super. I tutaj właśnie te koła dwadzieścia sześć cali robią robotę, bo na przykład w Engine Pro mamy koła dwudziestocalowe i na takie dołki dajemy radę, ale jednak dwadzieścia sześć cali robi tutaj robotę.
I jadę se po piasku, ale w kakakasku. Hehe. Czas do podsumowań. Jeszcze pokażę Wam ten kask. Kask jest z możliwością łączenia się przez Bluetooth z telefonem. I tak, ma tutaj takie głośniczki, które Wam zaraz pokażę w przebitce, które, powiem tak, działają. Nie jest to super jakość, ale yy, sprawdzaliśmy z Waldkiem, rozmawialiśmy sobie przez telefon w trakcie jazdy i tak, on mnie bardzo dobrze słyszał, ja go słyszałem dobrze, yy, a co najważniejsze, mikrofon, który jest zamontowany tutaj, yy, że tak powiem, był, yy, był słyszalny, nie? Co jest minusem, jeżeli ktoś ma taki duży łepek jak ja, zobaczcie, jak zapnę to, to tutaj powiedzmy, że o, jeszcze nie zapiąłem, ok. Dobra, to tutaj zobaczcie, mój nos dotyka troszkę do tej szyby, więc y, robię w ten sposób bardziej i jak zamknę, no to no, mógłby być troszeczkę większy ten kask po prostu dla takich łbów jak ja. To jest taka, taki jakby minusik. Y, ogólnie jest wygodny, y, można go dopasować, bo z tyłu mamy takie pokrętełko, którym możemy sobie się dosterować. Jeżeli chcecie, oczywiście dam Wam link w opisie do tego kasku. Zawsze bezpiecznie, nie daj Boże, ostatnio nawet taką miałem historyjkę, że jadę sobie przy takiej głównej trasie, <laughs> gość się wypierdzielił i głową zapierniczył w asfalt. Na szczęście miał kask i na szczęście wszyscy jechaliśmy wolno, więc się jemu nic nie stało. No ale macie rację, w kasku powinno się jeździć. Jakimkolwiek kasku, a jeżeli chcecie mieć taki fajny, wybajeżony kask, który, którym można sobie w trakcie rozmawiać, a to dla mnie jest akurat fajne, że jak jadę, to mogę sobie porozmawiać, no to jest to fajne. Dobra. Lecimy do takich minusów, które może tylko dla mnie są minusami, ale być może nie. Ta wersja roweru, czyli taka troszeczkę nowsza wersja roweru X dwadzieścia sześć, ma dwie baterie. Zawsze X dwadzieścia sześć miał dwie baterie, ale tutaj nie ma już potrzeby, żeby ten kabelek, który tutaj jest, przekładać, że jeżeli skończy nam się ta bateria, przekładamy się do tej. Jesteśmy w stanie jechać na tej baterii około dwudziestu pięciu kilometrów, czyli na dziesięciu amperogodzinach czterdzieści osiem woltów jesteśmy w stanie jechać około dwudziestu pięciu kilometrów.
Tutaj mamy dziewiętnaście i dwa, czyli prawie dwadzieścia, czyli kolejne pięćdziesiąt, czyli jakieś siedemdziesiąt pięć kilometrów jesteśmy w stanie pojechać i od razu mówię, że to jest przy takim wspomaganiu siedem, sześć, siedem, osiem, nawet dziewięć trochę i przy kręceniu ostrym przy najwyższej przerzutce, czyli przy ósemce. Jak mam porównanie do roweru Engine Pro czy do roweru E P dwa Pro, to powiem szczerze, że tutaj przy tym rowerze trochę trzeba się bardziej nakręcić, żeby te kilometry zrobić, ale akurat dla mnie to jest bardzo dobrze, bo wtedy jest moc ogarnięta. Nie trzeba przełączać się między tymi bateriami, czyli tego kabelka przekładać, bo to jest taka wtyczka jakby. Ale jaki jest minus? Aha, i możemy jechać tylko na tej baterii. Jak włączymy rower, to normalnie nam działa, a tu jest włącznik do baterii drugiej. Jeżeli widzimy, że już nam się bateria jakby kończy, czy coś, to możemy sobie załączyć, ale chyba engwe miało taki pomysł, żeby jednak korzystać z tych, z tych baterii na raz, dlatego że jeżeli tutaj już zejdę poniżej pięćdziesięciu procent na tej baterii dziesięcioamperowej, czyli tak mniej więcej, to tak pokazuje, bo to nie jest pięćdziesiąt procent, pokazuje mi gdzieś tak po dwudziestu kilometrach, to te dwadzieścia, te, te pięć kilometrów, jakbym chciał na tej baterii dokręcić, to już czuję takie mniejsze wspomaganie. I co jest właśnie takim, kurde, dla mnie minusem, to po pierwsze, każdą z baterii musimy ładować osobno, czyli jak tutaj skończę ładowanie tej baterii, odpinam i przepinam tutaj i podłączam ładowanie tej baterii. No oczywiście można to rozwiązać dwoma ładowarkami, ale ja na przykład napisałem też do engwe w tej sprawie. Fajnie by było, jakby zrobili coś takiego, że nie wiem, byłoby tutaj wejście, bo tu jest cały sterownik schowany w, tej, w tym elemencie i żeby zrobili coś takiego, że tutaj mamy sobie, podłączamy, a jakiś B M S po prostu zarządza. Ładujemy tą baterię, ładujemy tą baterię. A drugą rzeczą, która jest taka właśnie, yy, w sumie związana z tym, to jest wskaźnik baterii. Wskaźnik baterii jest jeden. Jak ta bateria nam padnie, a przełączymy się na tą baterię, to wtedy zaczyna nam rosnąć, yy, zaczynają nam rosnąć procenty, na przykład, nie wiem, od pięćdziesięciu procent do stu procent zaczyna nam rosnąć. No ale w ten sposób, tak szczerze, to jeżeli byśmy włączyli, chcemy jechać rowerem i chcemy jechać na dwóch bateriach, to z dwóch baterii na raz będzie nam pobierało energię i wtedy wracamy do domu i zasadniczo musimy ładować dwie baterie. Ja na przykład robię zawsze tak, że jak jadę sobie, wiem, że będę jechał jakieś takie, bo ja robię sobie codziennie ze dwadzieścia pięć kilometrów z rana, ze trzydzieści kilometrów wieczorem, czy troszkę więcej wieczorem, no to jadę sobie na tej baterii i wiem, że jak ją rozładuję, to wracam do domu, ładuję tą baterię i jak nie musiałem tej włączać, to jest wszystko ok, ale nie mam wskaźnika pokazującego, która bateria ile ma. Tą będę wiedział, że jest rozładowana, bo jak tą odłączę, to pokaże mi, ile ta bateria ma yy, procent. Ale tej baterii nigdy nie będę wiedział, czy ona jest pełna, czy ona jest rozładowana, w jakim stopniu jest rozładowana. I to jest właśnie niefajne i fajnie by było dwie możliwości. Po pierwsze ładowanie wspólne, po drugie na wyświetlaczu chciałbym widzieć, tak szczerze powiedziawszy, dwa procent naładowania jednej i drugiej baterii i wtedy byłoby według mnie yy, ok.
Druga, to nie jest wada, ale niestety jakby traktuję to jako coś, co dla nie, nie wszystkich może być fajne. Regulacja kierownicy. Tej kierownicy nie podniesiemy do góry. Ja na przykład bym chciał, na, nauczony doświadczeniem jazdą na e, tym Engine Pro, to tam mam tak, że kierownica jest troszkę wyżej, ja siedzę trochę niżej i mam po prostu taką wygodniejszą pozycję do jazdy. Tutaj muszę być delikatnie pochylony, a w moim przypadku delikatnie pochylony, no to wiecie, że to jest jakiś tam problem, ale to jest akurat pierdoła. Nie ma tutaj błotnika. O ile z tyłu też nie ma błotnika, ale tu nie mamy problemu, bo mamy to siodełko, które nam y, zblokuje to błoto. Tak tutaj po prostu, zobaczcie, ten, ten rower jest cały uwalony od spodu. Yy, to, że jest uwalony, to tam nic, ale jak jadę na przykład yy, właśnie poranną rosą jeszcze i w jakąś kałużę się wpierdzielę, to te opony po prostu dają mi, że tak powiem, po twarzy. Więc to są takie wady, które są według mnie yy, spore. I jeszcze jedna rzecz, którą, ale to jest moje yy, odczucie, nie bierzcie tego absolutnie za żadną wadę, to to, że tutaj mamy dwadzieścia sześć yy, cali oponę, dwadzieścia sześć na cztery. A silnik jest tysiąc watowy, oczywiście nielegalny, nie wolno jeździć w polskich przepisach, nie wolno nim jeździć, ale po lasach można, spoko i tam po ścieżkach rowerowych powoli też można, więc tam sobie jeździcie, no nie? Przy tysiącu watów tego silnika, on ma w piku tysiąc czterysta, zaraz Wam pokażę, jak ten pik się, że tak powiem, uruchamia i jak on działa, bo to też jest istotne, ale przy tysiącu watów tego silnika, to jak mam niestety porównanie do innych rowerów, chociażby do engwe Engine Pro, który po prostu póki co ubóstwiam najbardziej, no to tam ta moc siedmiuset pięćdziesięciu watów, która tam jest, tam jest siedemset pięćdziesiąt, a tysiąc w piku, to tam jest po prostu kozak. Tam, tam czuć tą moc bardzo, bardzo. A przy tych dwudziestu sześciu calach koła, to tutaj nie powiem, że nie ma przyspieszenia, nie powiem, że nie można osiągnąć prędkości, bo to wszystko można, ale trzeba sporo wspomóc nogami, żeby ta, żeby ta moc była. I powiem Wam tak w tajemnicy, że tylko nikomu nie mówcie, że engwe myśli o tym, żeby zrobić rower z dwudziestoma czteroma calami, czyli o dwa cale niższą oponę, delikatnie mniejszą ramę, bo nawet ta rama jeszcze, to też jest istotny element. Ja na chwilę odepnę, bo to już jest wszystko poładowane, tylko chciałem Wam pokazać, jak to się tutaj ładuje. Jak wsiądę, jakoś się wdrapię na ten rower, bo to też jest w moim wykonaniu karkołomne zadanie, ale spróbuję, zobaczcie. To jeżeli na przykład musimy się zatrzymać, dobra, wsiadam, Kurde, i to jest właśnie też problem, że jest bardzo wysoko. Zobaczcie, nie powiem Wam, co tutaj mi się mm, przygniata i jeśli musimy się zatrzymać, no to właśnie gdyby ona była niższa, a y, ta rama, a ja mam metr siedemdziesiąt cztery wzrostu, więc nie jestem taki najniższy, to byłoby po prostu spoko bardziej. Dobra, przejdźmy do wyświetlacza, żeby Wam pokazać, co tutaj się pojawiło, co tutaj jest. A, jeszcze jedna rzecz. Spójrzcie na ten wystający tutaj tą konstrukcję. Zmierzyłem to. To nie jest bardzo nisko, to jest tak samo jak w Engine Pro, ten wspornik taki podtrzymujący, ale jednak, nie wiem, no tam nie ma nic. Tam można byłoby to spokojnie skrócić do takiego, ale to jest aluminium, więc myślę, że jakby ktoś yy, też podzielał to, że, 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 że to nie jest tutaj jakby jest tematem potrzebnym, to po prostu można sobie to skrócić. No ale moim zdaniem, no kurde, no po lesie jedziesz, możesz niechcący tym zahaczyć. No mi się nie zdarzyło, nie widziałem takiego problemu, ale jest taka ewentualność, nie? Dzisiejszy przejazd, żeby nie było. A razem ile Waldek przejechał na tym rowerze? dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Więc już coś tam mogę się wyrazić. No i tak jak Wam mówiłem, mamy jeden wskaźnik baterii, mogłyby być po prostu dwa. Nieważne, czy włączę tą baterię, właśnie ją teraz załączę. Zobaczcie, jak ten załącznik wygląda. Taki zielony się tutaj przycisk nam zaświeci i chcemy, to go wyłączamy. Uwierzcie mi, że teraz go załączam. Nie ma nic, nie ma żadnej różnicy. Tutaj e, widzimy w tej chwili, że jesteśmy w normalu. Jak przytrzymamy przycisk I, to przeszliśmy na sport i właśnie w tym sporcie możemy jechać w tym piku te tysiąc czterysta watów. A jak przełączymy na eko, to tu nam się zaświeca eko i tutaj jest też eko. Ale słuchajcie, w normalu jedzie normalnie, w eko jedzie normalnie, ale jeżeli chcemy w tym sporcie, to w sporcie działa nam tak, że jak przełączymy, to myślę, że jest to gdzieś około pięciu minut. Nie wiem, czy to jest na minuty zrobione, czy to jest na moc, która została pobrana, czy jakiś algorytm, czy może yy, temperatura baterii, czy może temperatura silnika. Wtedy naprawdę ciągnie nam, pomaga, nie wiadomo jak. Możemy sobie tu oczywiście zrobić do dziewięciu biegów i jest mocno, bardzo mocno, nawet pod takie góry wielkie z piachem podjedziemy, ale to jest przez jakieś takie, można by powiedzieć, pięć minut. Nie wiem, czy to jest czasowo, tak jak już Wam powiedziałem, czy to jest związane z czymkolwiek innym, ale tak to działa. Czyli ten tryb sport, na przykład w Engine Pro tryb sport działa cały czas, a tutaj działa to w ten sposób, że po prostu dokąd, i tutaj później się pojawia taki szary pasek, jak już y, najpierw nam spada ten pomarańczowy, później się pojawia taki szary pasek, no i sam przełącza nam się na tryb normal, nie? Przytrzymam jeszcze raz. Eco i normal. Tak to wygląda.
Oczywiście ma tempomat, wystarczy przytrzymać yy, plusik. Oczywiście ma też to takie prowadzenie roweru, jak przytrzymamy minus, nie będę teraz naciskał, albo nacisnę, tylko podniosę koło do góry tylne. O, ruszył, słyszycie? I pokazuje się taki rowerek, widzicie tutaj. I do ośmiu na godzinę nam potrafi, że tak powiem, to pojechać. Yy, też ma oczywiście załączanie świateł, przód, tył, delikatnie nam tutaj gaśnie, ale jeżeli chcemy ustawić sobie, żeby się załączały same, to wystarczy sobie to ustawić w ustawieniach. W personalizacji możemy właśnie włączyć sobie chociażby te światła automatyczne. I teraz już na przykład jak to, to ustawiłem, czekajcie, cyk, to nie jestem w stanie już włączyć światła, widzicie? Chcę włączyć światło, a on nie chce włączyć świateł, dopiero jak tutaj przy, przysłonię mu czujnik zmierzchu, może mi się to uda, ale o, włączył światła, ale odsłoniłem i go zgasił. Więc tak to sobie tutaj funkcjonuje. Oczywiście manetka działa, trąbiczek też działa, więc tak to wygląda. Tutaj mamy też fajnie, jeśli chodzi o ten amortyzator, że możemy go płynnie regulować. Od takiego zera do pełnego i to jest naprawdę regulacja taka totalnie płynna. Jesteśmy w stanie to naprawdę fajnie sobie wyregulować. Nie wiem w sumie, po co jest ta strona wtedy, ale może nie muszę wiedzieć. Dostałem taką paczuszkę od jednego z widzów. Bardzo serdecznie Ci za nią dziękuję. Słuchajcie, tutaj ta rama przy wsiadaniu może się porysować. I właśnie tutaj widz zrobił taką fajną karbonową, yy, karbonową, bardziej naklejka w kształcie yy, i w wyglądzie karbonowym. Będzie się bardzo ładnie prezentowała z torebką, pasuje jak ulał. Zaraz to przyklejamy, już odtłuściłem. A druga rzecz jest tutaj. No dobra. Słuchajcie, jeśli macie jeszcze jakieś pytania związane z tym rowerem, czy jakimkolwiek rowerem Engine, e, Engwe, bo ja już naprawdę powiem szczerze, że już no rozgryzłem ich, wiem wszystko prawie e, o tych rowerach, to bardzo serdecznie Was zapraszam do komentowania i w mailach do mnie, jeśli macie jakiekolwiek pytania związane z tymi rowerami, bo naprawdę, kurde, sporo jeżdżę i naprawdę coś już mogę powiedzieć na ten temat. Oczywiście ten rower póki co zostaje u mnie, więc będę miał jeszcze możliwość go potestowania. Później może zrobię jeszcze jakieś porównanie między właśnie tym rowerem a rowerem Engine Pro, ale to za jakiś czas. Jeśli chodzi, to jeszcze tylko wspomnę tutaj platformy, teraz pewnie nie widzicie, bo taki kadr zrobiłem, że nie widzicie, ale platformy pedałów są zdecydowanie lepsze jak w Engine'ie, bo tam są składane, tutaj nie ma składanych, ale te składane to Fajne, jeżeli ktoś musi przewozić rower, ale jeśli nie musicie przewozić, a tego roweru szczerze nawet nie będę Wam pokazywał testu wkładania go do samochodu, bo to by mi zajęło, kurde, yy, cały bagażnik i jeszcze przestrzeń tą, yy, musiałbym siedzenia poskładać całkiem, żeby on się w ogóle zmieścił, więc nie ma co rzeźbić i tutaj opowiadać, że, że to jest rower do transportu. Można go przewieźć? Nie polecam. Chyba wszystko, co mogłem powiedzieć na ten temat. Tyle w temacie.